Co, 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 co?
Lunia, szanowny panie! Można się przejść i rozprostować nogi.
O, pff.
Nie robi!
Ej,
Milizandzie się bardzo śpieszy.
okej.
Nie, to pewnie po drodze. Włączymy nawkę.
Awka.
Nawko, poprowadź nas prosto do Hopsolandii. Bip!
Dobrze.
Wyszukuj Hopsolandii. Hmm, jedź dalej tą drogą przez pięćset metrów.
Dzięki, Nawka. Z Nawką będziemy na miejscu rachciach.
No, ja mam nadzieję.
Och nie, Milisanda ma nudności. Niech mi tu tylko nie zwymiotuje.
Za pięć metrów skręć w lewo. Właśnie w tę drogę.
W lewo skręt!
Ja cię, Krakers! Całkiem się zgubiliśmy.
O nie, to chyba nie tu.
Ach, no weź!
Sorki.
<laughs> Oj, Nawko!